Tak, dzisiaj mecz Niemcy-Polska. Jak wiemy, jabłka są okrągłe, a miseczki są trzy. Kubuś ma co prawda paszport Polsatu, ale ma też polski paszport. Dlatego czuje się Polakiem. Chwila, chwila, chwila. Fałszywy alarm. Aniu, proszę, załaduj miseczki jabłuszkami. A nasz ekspert piłkarski Kubuś, zwany Gmochem na czas Euro 2016 we Francji, wytypuje wynik dzisiejszego meczu. No, raus, sznela, sznela. Tak, trawa jest lepsza. Jak wiemy, Kubuś zje wszystko. Nie trawi tylko PiSu. No, ale masz jabłuszka. Jabłuszka pyszne. Jabłuszka, patrz tutaj niemieckie jabłuszko i polskie jabłuszko. Które jest lepsze? No wybierz sobie. No wybieraj.
Wybieraj!
Wybieraj, wybieraj.
No! No nie wiem, czemu wybierać.
No nie chcę wybrać, patrz.
No nie wiem.
No nie chcę wybrać. No.
Jest!
Podchodzi i wybrał.
Jest! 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 Jest!
Ania, nie ma się co cieszyć, będzie remis. Remis, ale pewnie ze wskazaniem na Polskę. Także Kubuś zdecydował. Dzisiejszy mecz skończy się remisem. Czyli pewnie 2-2 Lewandowski i Milik i jakieś tam samobójcze bramki naszych rodaków też. To tyle na dziś. Widzimy się w dniu meczu z Ukrainą. I Kubuś, aka Gmoch, przewidzi wynik kolejnego meczu. Do usłyszenia. Pa, pa!